Witam Was w kolejnym odcinku, gdzie pokazuję swój świat. No i ruszamy od razu na pokazywanie miejsca, jakim jest tutaj moje podziemie. I tak, tutaj mam stół do enchantowania. Tutaj jest moja skrzynia księgi pradawnych i najcenniejsze przedmioty tutaj się właśnie znajdują. Ale wam ich nie pokażę. Ha, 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 ha. Tu jest taki system bardzo fajny, prawda, że się chodzi. I tutaj mamy moją kolejkę. Pokażę wam, jak się tym wychodzi. Idzie właśnie tutaj. Siup. I się otwiera właśnie ta wełna. I to tak właśnie sobie działa wszystko. Dobrze, pokażę wam dzisiaj jedną rzecz. Po kolei. Są trzy stacje. Strzelnica, pomnik, świątynia i jeszcze jedna stacja. Jakbym jeszcze kiedyś gdzieś chciał coś zrobić. I tutaj się pojawia właśnie pomysł dla Was. Co mam wybudować na kolejny odcinek. Znaczy nie na taki kolejny, że już na zaraz, tylko na taki, powiedzmy, jeden z końcowych. Wszystko, co już mogłem, wybudowałem, nie mam pomysłów. Jeszcze jedna kolejka jest wolna. Proszę bardzo, zostawiam Wam to pole do dyspozycji. A my jedziemy na strzelnicę. Obrót wokół siebie. Siup. Witamy Państwa, strzelnica. Deszczyk pada, ale jest bardzo miło i tak. Nie wziąłem łuku, szkoda, że nie wziąłem łuku. Bym wam mógł pokazać, ale dobra. To jest taka mała strzelnica. Tutaj jest jedne, to są co 5, nie, co 10 kratek, a ostatni jest chyba co 15 czy 20. I jest 5 takich pasków. Raz, 2, 3, 4 i tam jest piąty, o tam, tam, tam. No i tu jest strzelnica. I teraz tak, tu są punkty. Jeżeli trafi się w białe pole, ma się jeden punkt, niebieskie 2, żółte 3, a czerwone 5. A tutaj jest na 5 graczy, czyli tutaj jest słupek, tak? Czy gracz pierwszy i tutaj to wolne pole jest na jego punkty. Gracz drugi, wolne pole na punkty i tak dalej. I to by było tyle w tym odcineczku. Dzięki za oglądanie, cześć. I pamiętajcie, żeby wymyśleć coś, jeżeli chcecie na jakiś, powiedzmy, ostatni odcinek. Tak, w ostatnim odcinku pokażę to, co wybudowałem specjalnie dla Was, na Wasze życzenie. Projekt, który otrzyma najwięcej łapek, zostanie zrealizowany. Dziękuję, cześć.